Urząd Miejski w Gnieźnie zaplanował jesienną wyprzedaż garażową. Zaproszenie jest adresowane do każdego mieszkańca, który chciałby się pozbyć z domu rzeczy niepotrzebnych. Wydarzenie jest coraz popularniejsze, bo każdy przy okazji może zarobić.
Jedna z mieszkanek doliczyła się już szóstej, bo sami się już ich nie doliczamy tak naprawdę. Pod różnymi nazwami, ale teraz konkretnie Gnieźnieńska Sąsiedzka Wyprzedaż Garażowa, dziewiętnastego listopada, niedziela, hala imienia Mieczysława Łopatki przy ulicy Sportowej. Zapraszamy od godziny jedenastej do czternastej. Wracamy ponownie na halę imienia Mieczysława Łopatki z tego względu, że aura za oknami już tak naprawdę nie do końca nas nastraja, żeby robić garażówki na zewnątrz, dlatego w tym razem hol od wejścia B, oczywiście hol górny i dolny. Zapraszamy serdecznie do tego, aby przybyć z wszelkimi przedmiotami, które są sprawne, a które mogłyby nadać, które możemy nadać drugie życie poprzez wymianę lub odsprzedaż. Drobne rzeczy od książek, ubrania, zabawki, bo coraz więcej również dzieci z tymi produktami do nas dociera. Przez rzeczy, które mają ogromną wartość, czasami sentymentalną dla niektórych, a chcą też pozbyć się ich i tak naprawdę przekazać je innym. Nowość tym razem na garażówce to możliwość poinformowania nas o chęci zbycia dużych gabarytów. Część z nas tak naprawdę ma jakieś szafy, łóżka, duże stoły w domu i chociażby kłopot jest z tym, żeby tak naprawdę je przenieść. No, na samą halę trudno byłoby je przywieźć, dlatego zachęcamy, aby wykonać takim produktom zdjęcie, najlepiej telefonem, przyjść do nas i w punkcie informacyjnym poinformować o tym, że dany produkt, taki dużogabarytowy, mówimy tutaj właśnie o meblach, szafy, stoły bądź jakieś ławy, chcielibyśmy przekazać innym. I na miejscu będziemy informować, w jaki sposób możemy je odebrać i przekazać osobom, którym one się przydadzą. Także serdecznie zapraszamy dziewiętnastego listopada od godziny jedenastej do czternastej, hala imienia Mieczysława Łopatki.
Sprzedawcy na miejscu powinni się pojawić wcześniej, by zająć sobie dobre miejsce.